Hej, hej, z tej strony Judyta i to jest trzydziesty trzeci dzień wyzwania Zacznij tam, gdzie jesteś, sto dni z czułą dyscypliną. Wyzwanie polega na tym, że przychodzę tutaj i nagrywam um, jeden filmik na YouTubie i go publikuję. Um, po prostu tak jak umiem, z tym co mam. Um, pokazuję sobie, że, mm, że można, że się da i że nie muszę po prostu wszystkiego wiedzieć i że można po prostu zacząć tam, gdzie się jest yy, i budować to, aż to coś, co robisz, aż dojdziesz do jakiegoś tam poziomu, który chcesz, że się po prostu nie zaczyna od tego, tylko się zaczyna od tego i się idzie tam. No. Ym, słuchajcie, też tak macie, że, że jak czegoś nie zrobicie w momencie, kiedy wam się wydaje, że to już jest ten moment do zrobienia, to już później macie takie po prostu nope. Nie wiem, dajcie znać, czy też tak macie, czy to tylko ja tak mam. No bo ja tak mam, że przez te trzydzieści trzy dni zdążyłam już yy, jakby nagrywać te filmiki w różnych momentach, nie? Zaczynało się od piątej rano, później yy, nagrywałam na przykład dzień wcześniej, yy, czasami nagrywam w tym samym dniu, na przykład dzisiaj nagrywam to teraz, jest dwudziesty szósty październik, godzina, nie wiem, ósma, dziewiąta, któraś tam. Przeważnie o tej porze miałam już e, filmik opublikowany. I mm, no, był już taki moment, że po prostu siedzę sobie i myślę sobie, nie no, teraz to już w ogóle nie ma sensu. Normalnie to ja jakby robię ten filmik tam, wiecie, o, o piątej, czy o szóstej, czy dzień wcześniej. I o szóstej czy siódmej to już ten filmik tam wisi, nie? A tak jak ja go nagrywam po prostu teraz na przykład o dziewiątej, no to jaki to ma sens? Jakby to, to już w ogóle nie będę robić, no bo, no bo po co? Mm. No i tak się zastanawiam, czy też tak macie. Jak macie, to dajcie, to dajcie znać.
Mm. I zupełnie nie wiem, czy coś innego mam do powiedzenia. Właściwie wiem, że nie mam. Albo wiedziałam, że nie mam jeszcze trzy sekundy temu, a pięć sekund później dalej się to nie zmienia, więc yy, I don't know. Może po prostu jak już sobie coś, że jednak ta dyscyplina musi, może nie musi, ale no jakoś tak łatwiej jest, yy, jak się robi tą daną czynność o tej samej porze. No tylko, że hello, no jesteśmy jakby na planecie Ziemia i jakby... I don't know. Może się tak da, a może się tak nie da. Znaczy, pewnie się da, no ale to też nie jest powód do tego, że jak zrobię to w inną porę, to znaczy, że mam się poddawać, nie? Kurde, dyscyplina po prostu. Kto to wymyślił? O Jesus. Um... No, a tak swoją drogą jeszcze odnośnie jak, jak dyscyplina to musi być szkoła, to nie wiem, czy słyszeliście o tym, że jest yy, mm, jakiś koleś, który próbuje zniszczyć edukację domową, czyli właściwie jedyny, yy, jedna z niewielu opcji dla tych rodziców, którzy jakby próbują w jakiś inny sposób edukować swoje dzieci. No i ta, yy, i ta umowa, nie umowa. I ten pomysł po prostu ma być yy, zniszczony. Yy, więc tak wam o tym mówię, że jakby wam to było bliskie, to wrzucę w opisie mm, ankietę, w której można zagłosować, podpisać się, że podpisać petycję, żeby, żeby ta ustawa nie przeszła. Więc have a good day. Bye.